Cześć, witam Was w kolejnym Gotuj ze Strażakiem. Dzisiaj przygotuję bardzo dobre wino porzeczkowe. Nie wiem, czy mieliście kiedyś okazję próbować wina porzeczkowego. Ja piłem półwytrawne wino porzeczkowe, takie nie za mocne i jest naprawdę świetne, także postanowiłem w tym roku też je zrobić samemu. Jak pewnie wiecie, porzeczki zbiera się bardzo trudno, ale warto, dlatego że kurczę, naprawdę to wino ma świetny smak. Ja będę robił swoje wino na staw na 10 litrów i takie też Wam pokazuję. Tutaj obok jest lista, co będziecie potrzebować. No i co? Zaczynamy. Pierwsze co, to musimy pozyskać sok z porzeczek. Jeżeli ktoś ma prasę, ja mam, ale to jest za mała ilość, nie chcę mi się z tym bawić. Będę po prostu tradycyjnie przy pomocy takiego tłuczka do ziemniaków wyciskał ten sok z porzeczek jak najmocniej, żeby jak najwięcej tego soku uzyskać. Jedziemy. Teraz tak dobrze poduszone czerwone i czarne porzeczki wlewamy do pojemnika fermentacyjnego i dodajemy odpowiednią ilość wcześniej podaną wody, syropu cukrowego. I teraz kwasku cytrynowego nie będziemy dodawać, dlatego że te owoce są stosunkowo kwaśne i to w zupełności wystarczy. Także jedziemy. Na sam koniec, tak jak wspominałem wcześniej, stabilizuję nastaw roztworem pirosiarczynu potasu w wodzie w ilości zalecanej przez producenta, co po raz kolejny polecam. Uważam, że warto, żeby pozbyć się dzikich drożdży, żeby pozbyć się wszelkich pleśni i tak dalej, jeżeli jakieś występują. Oczywiście swoje owoce wcześniej umyłem, więc mam nadzieję, że nie. Ale żeby się zabezpieczyć, pirosiarczyn do środka. Zostawiam teraz ten nastaw tak na około 2 godziny, żeby ten pirosiarczyn zaczął sobie pracować. Po tym czasie dodam drożdże. Ja będę używał akurat drożdży suszonych, takich o Fermiwin. No także spotykamy się za chwilę. Ok, jestem już ponownie i teraz ostatnia część, czyli dodanie drożdży. Moje drożdże już są uwodnione, stoją 20 minut. Widzę, że zaczęły pracować, także dodaję teraz do nastawu. Wszystko porządnie mieszam. Nastaw teraz przykrywam szczelnie przykrywką, na to będzie szła rurka fermentacyjna i odstawiam go w ciepłe miejsce na 5 do 7 dni, żeby zaczął pracować. Po tym czasie dodam drugą porcję syropu cukrowego.
Ok, słuchajcie, mój nastaw ma dokładnie 5 dni. Zaczął troszeczkę słabiej pracować, więc myślę, że czas dodać drugą porcję syropu cukrowego. Tu już mam przygotowany dokładnie według proporcji, które podałem na samym początku odcinka. Dodajemy. Pamiętajcie, żeby go zawsze ostudzić, bo te drożdże, które tam jeszcze żyją, jeżeli dacie gorących, to mogą umrzeć, więc po prostu dajemy ostudzony syrop cukrowy zawsze. Super ładnie pachnie. Myślę, że to będzie naprawdę dobre wino. Moje wino zostawiam jeszcze na kolejne 10 dni, żeby dofermentowało. Po tych około 2 tygodniach w sumie będę zlewał je do butli. Pamiętajcie, że jest taka zasada, żeby wina w butli było pod korek, żeby tam jak najmniej było tego powietrza, tego tlenu. Jeszcze na koniec przypominam taką zasadę, że pamiętajcie, cokolwiek robicie z winem, to wszystkie naczynia, wszystkie narzędzia zawsze muszą być sterylne, to znaczy umyjcie je dobrze, możecie je wyparzyć, możecie je wysterylizować pirosiarczynem. Także to jest ważna zasada, bo potem to, co przygotujecie, będziecie potem pili, więc no to jest bardzo istotne. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie je na dole w komentarzach. Jeżeli film się podobał, duża łapka w górę i do zobaczenia.